Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was chleb jogurtowy. Zapraszam. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie przygotuję dla Was chleb jogurtowy, który pochodzi z najnowszej kolekcji Domowa Piekarnia. Jest to przepyszny chleb na bazie jogurtu, a do jego przygotowania potrzebujemy wodę, drożdże, mąkę pszenną chlebową, mąkę żytnią 720, jogurt naturalny, sól, miód, ekstrakt słodowy oraz ocet jabłkowy. Przepis znajdziecie na platformie Cookidoo, już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do naczynia miksującego dodajemy 240 g wody, 10 g drożdży świeżych pokruszonych. Zamykamy naczynie i mieszamy 2 minutki, 37 stopni, obroty pozycja 1. Następnie do naczynia miksującego dodajemy 350 g mąki pszennej chlebowej typ 650-750. 150 g mąki żytniej, bądź możemy dać również 150 g mąki orkiszowej, białej lub mąki pszennej, 100 g jogurtu naturalnego, 2 łyżeczki soli, łyżeczkę miodu, łyżeczkę ekstraktu słodowego w proszku, 1-2 łyżki octu jabłkowego. Zamykamy i wyrabiamy 4 minutki, pozycja interwał. Ciasto nam się pięknie wyrobiło, zostawiamy je w naczyniu miksującym na około godzinę, a w tym czasie przygotujemy sobie naczynie do wypiekania chleba. Ja mam naczynie żaroodporne, możecie piec również w naczyniu kamionkowym, bądź jeśli macie garnku rzymskim. Natłuszczamy naczynie olejem przy pomocy pędzelka.
Następnie posypujemy mąką. Moi drodzy, minęła godzinka, ciasto mamy już wyrośnięte. Zobaczcie, jak wygląda. Wykładamy je teraz na matę opruszoną mąką. Ciasto delikatnie splaszczamy i rozciągamy. Podsypujemy jeszcze mąką. Następnie brzegi ciasta zakładamy do środka, formując bochenek i przekładamy do przygotowanej wcześniej kamionki, foremki, bądź tak jak ja mam do naczynia, łączeniem do spodu. Poprawcie jeszcze sobie w naczyniu. Ostrym nożem robimy kilka nacięć w cieście. Ciasto posypujemy jeszcze mąką troszeczkę na górze. Zamykamy formę i wstawiamy do zimnego piekarnika. Nastawiamy temperaturę 230 stopni. Program góra-dół. Pieczemy około godziny. Po około godzinie ściągamy górną część formy. Zamykamy piekarnik i pieczemy jeszcze około 10 minut.
Gotowy chleb wyciągamy na kratkę. Chleb jogurtowy najlepiej podawać po pełnym ostudzeniu. Jest pyszny i chrupiący, no i przede wszystkim przywołuje smaki z dzieciństwa, dlatego zachęcam Was do przygotowania tego przepisu, który znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, czy lubicie takie chleby. No i zapraszam Was serdecznie do obejrzenia innych moich materiałów na kanale ThermoBajka. Dziękuję Wam ślicznie, do zobaczenia!